godzina.
Hello, jadę na Śląsk właśnie. Jutro już easy raczej. Czyli umawiamy się na jutro. Michał, potwierdź mi to i załatwmy. Umawiamy się? Daj mi tylko dojechać na Śląsk, bo od tego, co się tu odjebało, zależy, o której będę jutro w Krakowie. Okej. Uważam, że problemem Boxdela dużym jest to, że on jak zmieni zdanie, to nie potrafi komuś napisać, że ej, dobra chłopie, jednak nie będę. Może się uda, nie wiem, za 2 tygodnie albo coś, nie? Tylko tak, nie no, chyba będę. Że boi się wziąć odpowiedzialność za jakieś tam swoje decyzje. No to jest właśnie. Bo ja to nie wiem, kurwa. Nie wyspałem się, wstaję rano, mówię, byłem umówiony z kimś na przykład. Nie mówię, nie dam rady. Elo. <laughs> Idę dalej spać. A Boxdel by, wiecie, myślał, nie no, zaraz będę. I nagle przestaje odpisywać. <laughs> No i to jest właśnie to. Ja jakby nie mam tak, no. Czasem tak w życiu bywa, nie? Czemu mu gadał, że jednak najpierw się umówił na ten piątek, później zmienił to zdanie, że daj mi tu tylko dojechać na Śląsk, bo od tego, co tu się odjebało, zależy, o której będę jutro w Krakowie. Ok, czekam, trzymam kciuki, że nic się nie odjebało. Później sobota.
W piątek się do mnie nie odzywał, więc pisałem, pisałem, no i
Opowiem wam na przykład historię. Nie wiem, czy ją opowiadałem. Chyba już ją opowiadałem. Mieliśmy mieć taki deal kiedyś. I ja już mniej więcej trochę znałem Boxdela, bo już działaliśmy chyba 3 miesiące razem w Goatsach. I mieliśmy robić takie coś, żebyśmy nawet sporo zarobili. To było istotne, bo to by nam dało taką już wolność w Goatsach, żebyśmy mieli siano na inwestycje jakieś i tak dalej. No i się pojawił ten deal, a Boxdel sam te pierwszego dnia. Ja to ogarnę z moimi chłopakami, zrobimy prezentację. Ogarną wszystko, szatę graficzną i tak dalej, że tam będzie git, nie? Ja mówię, kurwa, na pewno? Bo coś mi się kurwa nie wydaje. Na 100% zrobią, nie? Bo to też jakby on przyniósł ten deal, więc on mówi, że on to zrobi. No i później mija kilka dni, ja o tym przypominałem mu, że ej, ale pamiętacie o tym, bo to jest chuj ważne, nie? Tak, tak, pamiętamy, chłopaki już robią. No i finalnie jest ten czas i ja mówię, no i co, macie to? Ale to jest luz, to nawet jak wyślemy kilka dni później, to to jest luz, bo ja gadam z chłopakami, ja ich znam, wszystko jest git, nie? No i później pytam po tych kilku dniach, wysłaliście? Wysłaliśmy, jest git, nie? Jest ten, że, no, że wysłane. No i później pytam, i co, udało się to, wchodzi to?
Nie, ale to i tak by nie weszło, bo to coś tam rząd nie pozwala, jakieś takie, nie? Bo to tam chodziło o takie rzeczy, chuj będę mówił, tam z totalizatorem sportowym mieliśmy mieć taką współpracę niby, nie? No i tam coś, że rząd blokuje <laughs> jakieś takie rzeczy. No ale chuj jest z tym, nie? Ale wysłaliście tą prezentację, tak wszystko było git. Tak, tak, ale to tam wiesz, to trochę potrwa. No i później to jakoś tam no uznałem, że okej, no może faktycznie, nie? Że coś tam rząd nie chciał. I przyjechali ci goście, do których mieliśmy to wysłać, bo robiliśmy z nimi coś innego, nie? I siedzimy i ja mówię, chłopaki, ja mam jedno pytanie. Jak to było z tą współpracą i tam powiedziałem, o jaką chodzi, że to podobno coś tam się pozmieniały przepisy, tak? I to dlatego. Oni mówią, że nie, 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 no, że no chłopaki, jeżeli wy macie takie podejście, no to my nie będziemy nadstawiać karku za was i tak dalej. Tak mi powiedzieli, mówię, ale że o co chodzi? No przecież Boxdel miał zrobić, zrobił wam prezentację, tak? A on, no, można tak powiedzieć, że zrobił, nie? A ja mówię, to co, średnia ta prezentacja? Oni, no średnia, średnia. Ja mówię, a możecie pokazać? I oni mi pokazali. <laughs> I tam był, kurwa, takie jedno zdjęcie. Nie było w ogóle opisów, bo to trzeba było zrobić takie opisy nagród. Nie chcę mówić, co to dokładnie było, bo może kiedyś to zrobimy. No ale no jakby Boxdel zjebał. I problem polega na tym, że gdyby on przyszedł i od razu powiedział: Sylwek, nie mam czasu tego zrobić, zrób to ty. Weź jakichś grafików, przekmin to wszystko, bo my nie mamy czasu, nie? Bo robimy inne rzeczy, bo on tam ma jakieś inne swoje, nie? To luz. A on mówił, że wszystko jest git do końca i przez to nam przepadło, bo się bał przyznać mi, że nie ma czasu tego zrobić, mimo że ja wcale mu tego nie chciałem dawać, nie? On sam to chciał wziąć. Dlatego dopytywałem, że jak coś to nie wiem, Izak kurwa by to zrobił, czy ja bym nawet to zrobił, bo to było ważne w chuj. I właśnie to jest problem z Boxdelem, że on jak się już czymś nie wyrabia, to do końca udaje, że jest git, a później składa winę na kogoś innego. No, w tym przypadku złożył, że się przepisy niby zmieniły, czy coś takiego. A się chuja nic nie pozmieniało. I tutaj z tym Szalonym pewnie było podobnie, nie? Że na przykład Boxdel jadąc na Śląsk już wiedział, że nie przyjdzie do Szalonego, ale na przykład bał się powiedzieć Szalonemu. I przez to Szalony czeka, później jest wkurwiony i to tak, no ja też byłem wkurwiony, nie? Czemu go usprawiedliwiasz? Nie usprawiedliwiam go. Po prostu szukam logicznego powodu. No jak go usprawiedliwiam? Właśnie powiedziałem, że zjebał też inną rzecz. No ty, Mateusz, jesteś dziwny. Nie przedłużaj wspierającego kanału. <laughs> Oj.